Udajemy się do Szczawnicy na redyk. Zatrzymaliśmy się w Szczawie na takim miejscu parkingowym, są fajnie stoliczki. No i niestety utknęliśmy w dużym korku. Czas w korku już sporo się nam wydłużył. Zostało nam ostatnie 11 km.
Pół godziny zajęło nam szukanie miejsca parkingowego.
Witamy. Jest 12 października. Udajemy się do Szczawnicy na redyk. No jest godzina 9:15, nie mamy daleko, około ile, półtorej godziny drogi. No, zobaczymy, czy nie będzie korków, jak nam szybko się uda dojechać. Zapraszamy dzisiaj z nami. Zatrzymaliśmy się w Szczawie na takim miejscu parkingowym. Są fajnie stoliczki, niestety są zajęte w tym momencie wszystkie. No, tutaj się kolejne budują, więc na pewno będzie bardzo fajne miejsce, żeby sobie odpocząć. Że tutaj nawet chyba Państwo na noc zostawali. No i zjemy coś na szybko, szybkie śniadanko, drugie i jedziemy dalej. No i niestety utknęliśmy w dużym korku. Nawigacja pokazuje nam jeszcze godzinę 27 minut, a 19 km, więc no to najdłuższe chyba 19 km od długiego czasu. No w każdym razie no, redyk zaczyna się o 13. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze coś zobaczyć. No i czy będzie gdzie zaparkować, bo chyba samochodów musi być sporo i sporo osób też, jak z tego co widzimy, zawraca. Tak więc no, zobaczymy, co uda nam się nagrać.
Tam sobie wyszedł do bagażnika, otworzył.
To było ze śniadania. Niestety czas w korku już sporo się nam wydłużył. Zostało nam ostatnie 11 km do przejechania, ponad godzina. Więc najlepszym chyba sposobem jest albo motor, albo rower.
Tak, rower na pakę i stanąć na początku korka i miła wycieczka.
Trasa jest całkiem fajna, więc no polecamy jazdę rowerem, gdybyśmy wiedzieli.
Dotarliśmy do Krościenka nad Dunajcem.
Przynajmniej pół godziny zajęło nam szukanie miejsca parkingowego. Graniczyło to z cudem. Cud się spełnił. Znaleźliśmy w bocznej uliczce na prywatnej posesji. Za drobną opłatą 10 zł, nie majątek. No, tak myślimy w perspektywie tego szukania tego wszystkiego. Idziemy na piechotę, mamy jakieś 5-6 km do przejścia. Jest rynek w Krościenku, całkiem ładny. Ciekawe, czy jest zgłoszona.
Czy tam jest owca?
O, tu też mamy owieczkę.
Dlaczego to stoi? Owieczko, masz trawkę. Trawka. Mam traweczka.
B. Ojej.
O, tu jakaś owieczka zagubiona.
O.
In the forest leaves fall down, red and yellow all around. Squirrels gather nuts, oh what a sight. Autumn days are such delight. Jump and play, sing hooray, autumn animals join the day. Foxes, owls, and bears, oh my. Underneath the autumn sky, bunnies hop in golden fields, hedgehogs in their cozy shields. Deer prance by with graceful ease, through the rustling autumn breeze. Jump and play, sing hooray, autumn animals join the day. Foxes, owls, and bears, oh my.
Dobra, chodźcie.
Wśród takich pięknych widoków jedziemy teraz na kolację na Słowację. No i postaramy się też pokazać tam, jakie są ceny, co można innego może powiedzmy niż u nas zjeść. W takiej typowo, powiedzmy, w typowo słowackim barze, karczmie, knajpie, nie wiem jak to ująć. Tam w oddali widać zamek w Nidzicy. Ta restauracja, do której żeśmy chcieli iść, jest zamknięta dzisiaj.
Underneath the autumn sky, burns myself in a bee so neat. Chipmunks.